Witamy Państwa bardzo serdecznie. Po raz kolejny jesteśmy cały czas na arenie Jaskółka w Tarnowie, a ze mną kolejni goście, pan pułkownik Tomasz Bartkowiak i pan prezes Marek Krajewski. Badmintoniści oczywiście, no bo badmintonistów tutaj na tej imprezie zabraknąć nie może. Panowie, największa impreza w kalendarzu. Jak się obserwuje zmaganie badmintonistów z 47 państw z całego świata?
Panie prezesie.
Panie pułkowniku, <laughs> znaczy dobrze powiedziałeś, badmintoniści. Znaczy jak się obserwuje, no ja oczywiście no nie jestem obiektywny, no bo to już moja któraś impreza, aczkolwiek no wiadomo, że ta jest wyjątkowa, bo tak jak zaznaczyłeś 47 państw, no to jeszcze tylu reprezentantów nie mieliśmy, z tych 47 państw ponad 400 zawodników, więc to jest takie wow dla każdego. No ale co za tym idzie, tak samo oczywiście no poziom jest wysoki, no jest, trzeba wygrać 4 mecze, żeby zagrać w turnieju głównym, który de facto no, rozpoczyna się dopiero jutro, ale widać przede wszystkim, no, że poziom jest bardzo wysoki, no to jest najważniejsze.
On court 1, women's singles
Ale ja tutaj mogę powiedzieć, że pan pułkownik jakby ma inne spojrzenie już jakby na tą naszą dyscyplinę, bo z jednej strony mi się go udało do namówienia do grania w badmintona, pomimo tego, że jest bardzo aktywną sportową osobą.
Irina Andersen, Denmark versus Maria Schneider, Switzerland. Umpire Slovakia, center judge Petr
No ale ten badminton pewnie nam za chwilę powie, jakie tam pokazał, że ma mięśnie tak dodatkowe, <laughs> że się okazało. Ale postępy robi, tak mówię, gigantyczne, więc ja nie wiem, czy w przyszłym roku, jak będziemy skład ustalać, czy nie namówię pana pułkownika już na udział w turnieju głównym, z dziką kartą oczywiście.
<laughs> Ja tylko chciałbym dopowiedzieć, że tak, bo robiono badania. Tenisiści przebiegają w takim intensywnym spotkaniu 3 km, badmintoniści 7. Formuła 1 jedzie z prędkością maksymalną 366, lotka 492. Także tutaj wszystkie jakby argumenty za badmintonem.
Parametry są po naszej stronie, ale tutaj dopowiem, że w takich zaciętych meczach to jest między 12 a 14 kilometrów nawet ci badmintoniści przebiegają, bo to...
On court 3, men's doubles qualification. Umpire bench, Ruma, Estonia
Okej, to jeszcze więcej.
Tak.
versus Hong, Benoit, France.
Panie pułkowniku, jak się gra w badmintona w takim razie?
Dla mnie niesamowite doświadczenie sportowe, dlatego że
Umpire Japoński, Poland, center judge
będąc aktywnym reprezentantem Polski w dyscyplinie bieg na orientację, bo całe moje życie to jest bieg na orientację, rozpocząłem swoją karierę w wieku 8 lat, zakończyłem zawodowe biegi na orientację w wieku 18, szkoła oficerska, ale cały czas sporty wytrzymałościowe.
Łódź, Poland.
Później moja kariera wojskowa skupiła się bardziej na pracy organizacyjnej, będąc oficerem odpowiedzialnym za kulturę fizyczną w Siłach Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Doświadczyłem wielu dyscyplin sportowych i tak naprawdę powiem, że te moje doświadczenia z badmintonem były różne.
Players are teenagers from Australia, please come to the referee desk.
Poznałem tenis ziemny i miałem duże doświadczenia i otarłem się już o medal Mistrzostw Wojska Polskiego w tej dyscyplinie sportu.
Ale ten badminton zawsze tak mi chodził, że to taka kometka, pogrywanie, przebijanie, przebijanie do pierwszego treningu, na którym mnie namówił prezes Polskiego Związku Badmintona Marek Krajewski.
Takie sobie przebijanie, takie łatwe, nie?
Przyjechałem na ten trening i od tego treningu zaczęło się tak naprawdę wyczynowe uprawianie. A co się działo dnia następnego? Ja wiedziałem doskonale, które mam mięśnie, które są aktywne i te statystyki.
Ale poznałeś też nowe mięśnie, o które, tak?
Oczywiście nowe mięśnie poznałem i muszę przyznać, to jest dyscyplina, która jest dyscypliną ogólnorozwojową, która uaktywnia wszystkie partie mięśniowe, jakie można sobie tylko wyobrazić i polecam wszystkim w każdym wieku, naprawdę. Tu można wyrobić sobie niesamowitą koordynację, ogólnorozwojówkę. To jest to, co powinni wszyscy uprawiać. Dziwię się, że jeszcze akurat mieszkam w Warszawie i tak widzę, różne dyscypliny są popularne. Ten badminton wchodzi na rynek warszawski, ale zachęcam tutaj wszystkie szkoły, bo też z zawodu jestem nauczycielem wychowania fizycznego, bo kończyłem AWF wrocławski i to jest to, co powinno być praktykowane. Także więcej badmintona i z tej dużej frekwencji, dużego zainteresowania na pewno w najbliższym czasie na imprezach mistrzowskich zobaczymy naszych zawodników. Patrząc na dzisiejszy turniej, który tutaj już jest w fazie takiej dosyć mocno rozwojowej, oczywiście dominują żołnierze Wojska Polskiego. Trzeba przyznać, że
No właśnie, to jest jakby bardzo ważne, bo tutaj pan pułkownik nie powiedział bardzo ważnej rzeczy.
Ale podejrzewam, że nie tylko Wojska Polskiego, bo są tutaj pewnie żołnierze z innych państw też.
Znaczy, o właśnie, pewnie coś w tym musi być, bo oczywiście wiele państw ma swoich reprezentantów. Nie wiem, jakie noszą mundury, ale to, co ja mogę powiedzieć ze swojej pozycji, że z wojskiem jesteśmy bardzo, bardzo blisko, nie tylko właśnie na treningach, gdzie już i pan pułkownik, i pan generał przychodzą rzeczywiście odbijać. Kiedyś się śmiali ze mną, że to jest taka kometka, ale już na szczęście już jakby, tak jak powiedziałem, szacunek do dyscypliny jest. Mało tego, to już nawet jest poprawnie wypowiadana nazwa, czyli to jest badminton. To już jest kolejny krok do przodu, ale co jest najważniejsze, nasi reprezentanci tutaj w 90% chyba to wszyscy są żołnierze. I
No właśnie o to chciałem zapytać, bo sportowców jest naprawdę wielu w Wojsku Polskim, a badminton się tak między tymi najpopularniejszymi dyscyplinami tak przedziera i mamy no już sporo reprezentantów w badmintonie. Czy macie jakieś plany co do tego, żeby, nie wiem, całą kadrę narodową włączyć w siły zbrojne Rzeczpospolitej?
Tak, pan prezes przyznał, ponad 90% reprezentantów Polski to żołnierze Wojska Polskiego. I to są te kierunki, które my jako przedstawiciele Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych i też odpowiedzialni za to, co Wojsko Polskie robi dla polskiego sportu, a tu trzeba przyznać, że już od kilkudziesięciu lat wspieramy dosyć mocno polski sport poprzez stworzenie warunków do tego. Mamy w tej chwili Centralny Wojskowy Zespół Sportowy, który ma dla najwybitniejszych polskich sportowców dedykowaną ilość etatów, ale poza zespołem we wszystkich jednostkach, jeżeli będą zainteresowani młodzi sportowcy, nie tylko z badmintona, oczywiście my dzisiaj mówimy o badmintonie, zainteresowani kontynuacją swojej kariery i tym wsparciem, które daje wojsko każdego dnia, to ja zachęcam ze swojej strony do tego, żeby podpisać, stać się żołnierzem Wojska Polskiego i naprawdę będzie dużo łatwiej. Wojsko daje duże możliwości, duże szanse dla rozwoju.
No i wojsko oddelegowuje dalej do uprawiania sportu.
Zachęcam.
To jest takie...
Tak, tak. To jest ta spokojna głowa, którego każdego dnia można mieć, a szczególnie w tym wieku 18-19 lat, wiek juniora, młodzieżowca, kiedy są duże dylematy, w którą stronę pójść, czy zainwestować w siebie troszeczkę tam naukowo, edukacyjnie, studia. Wojsko daje wszystko tak naprawdę i zawsze można liczyć. I w tym momencie, kiedy pojawią się kontuzje, my dajemy zawsze tą drugą szansę. Sponsorzy są nieubłagalni. Niestety, jak ktoś się nie wywiąże z kontraktów, ten kontrakt jest rozwiązywany. My dajemy drugą szansę i tutaj na przykładzie właśnie badmintona mamy zawodniczkę szeregową Joannę Rudną, która wróciła po bardzo poważnej kontuzji z kolanem związanej po 2 latach i rywalizuje tutaj podczas tego turnieju i wierzę głęboko, że w najbliższym czasie też osiągnie spektakularne sukcesy w tej dyscyplinie sportu. I to jest to, co my wspólnie powinniśmy stworzyć systemowo, aby wspierać polskich sportowców.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że badmintoniści są bardzo mile widziani w siłach zbrojnych.
Dobrzy badmintoniści, reprezentanci kraju.
Tak, no system jak jest tak stworzony, że mówimy tylko i wyłącznie o reprezentantach kraju, także członkach kadry narodowej, bo tak decyzja ministra obrony narodowej mówi, dowódcy jednostek wojskowych wspierają, umożliwiają przygotowania reprezentantom kraju w różnych dyscyplinach sportu, więc zachęcamy poprzez to, a potem okazuje się z doświadczenia też, jak rozmawiamy, to jest niesamowita furtka do tego, żeby kontynuować po zakończeniu kariery sportowej swoją karierę zawodową jako żołnierza, bo W Wojsku Polskim naprawdę jest dużo specjalizacji wojskowych, praktycznie wszystkie, które można sobie wyobrazić, nie tylko związanych z kulturą fizyczną, ale zaczynając od orkiestr wojskowych, kucharze, specjaliści, informatycy i wiele, wiele, setki innych specjalizacji.
Mhm.
Także każdy tutaj znajdzie miejsce dla siebie.
Porozmawiajmy teraz o ORLEN Polish Open, bo tutaj widzimy znakomitych badmintonistów z wielu krajów, ale to jest jeszcze przedsmak, bo jutro dopiero startuje ten turniej główny, właściwy, gdzie będą gwiazdy światowego badmintona. Jak panowie patrzą na tą elitę badmintonistów? Macie jakichś swoich faworytów oprócz polskich reprezentantów?
Znaczy polscy reprezentanci przede wszystkim no, zdobywają doświadczenie, bo no, po tym okresie COVID-u gdzieś powiedzmy sobie no, wychodzimy z takiego no, marazmu, gdzie 70-80% turnieju było likwidowanych, nie dochodziło do skutku. To po pierwsze, po drugie mamy bardzo młodą kadrę narodową. 22-23 lata w tych przedziale się mieścimy, mówię o średniej. To, co już żeśmy powiedzieli właśnie, że to jest taki okres dla zawodnika, gdzie już nie jest juniorem często, a jeszcze nie jest seniorem. No i tutaj właśnie najwięcej, każda dyscyplina najwięcej gubi, mówiąc kolokwialnie, zawodników, którzy jeszcze nie mają sukcesów, ale wiemy, że te sukcesy mogą przyjść. No i właśnie ta nasza współpraca tutaj z wojskiem jest jakby dla nas fundamentalna, bo to nie chodzi tylko o czystą głowę, ale stworzenie perspektyw i przekładając teraz już na ten badminton dla tych naszych młodych zawodników przede wszystkim to jest no, super nauka, bo jeśli mają możliwość spotkania się z tym top, czyli no, czołówką, no, nie mówimy oczywiście o tych zawodnikach tutaj, tych najlepszych światowych, ale no, wszyscy ci, co przyjeżdżają, to nawet widzimy po rankingach, tak? Widzimy po tym, co prezentują, po tym, co grają, że mamy eliminację, widzimy wysoki poziom, więc zastanawiam się jutro, pojutrze, <laughs> że ten poziom powinien być jeszcze lepszy.
To jest niesamowite, bo tutaj jest 360 prawie badmintonistów, a w poszczególnych kategoriach do turnieju głównego awansuje 8 albo 4, więc rywalizacja jest nieprzeciętna. Ja tylko zerkam sobie i cały czas monitoruję Anglików, Szkotów, Duńczyków, tych Europejczyków, bo są też Azjaci i no Polacy bez kompleksów, zwłaszcza, nie wiem, Dominik Kwinta na przykład, który znakomicie sobie radzi, też żołnierz przecież.
Żołnierz z Wesołej.
Szeregowy Dominik Kwinta, tak. Pierwsza Warszawska Brygada Pancerna. Dowódca pułkownik Artur Kozłowski na pewno jest, tak, pozdrawiam, na pewno jest dumny ze swojego żołnierza i to jest ten kierunek i tu nie umniejszamy.
I pozdrawiamy.
Mamy wielu wybitnych żołnierzy, badmintonistów, którzy służą w wielu jednostkach wojskowych. Ostatnio też podsumowaliśmy poprzedni sezon.
w którym uczestniczyli przełożeni, dowódcy tych jednostek wojskowych i tutaj chciałbym zaznaczyć, z których to jest jednostek. 9. Brygada Kawalerii Pancernej Braniewo, 20. Brygada Zmechanizowana z Bartoszyc, 2. Brygada Zmechanizowana ze Złocieńca, mamy 22. Batalion Piechoty Górskiej z Kłodzka, pierwszą Warszawską Brygadę Pancerną, także myślę, że to są wszystkie jednostki. Zachęcamy wszystkich innych dowódców do tego, żeby wspierać badmintonistów w swoim rozwoju. Możliwości są dosyć duże. Tych szkoleń w ramach dobrowolnej zasadniczej wojskowej służby wojskowej jest bardzo dużo. Tu są duże perspektywy. Sporo.
Ale też musimy powiedzieć, że to, co powiedziałeś na początku, że jak mieliśmy to spotkanie właśnie z dowódcami brygad, z dowódcami jednostek, to oni w pewnym sensie na nowo odkryli kometkę, tak?
Tak,
Bo to też takie właśnie mieli pierwsze ich spostrzeżenia, ale teraz są, bo jesteśmy w stałym kontakcie, więc rzeczywiście to, co pan pułkownik powiedział, oni są dumni, tak, że mają tych sportowców u siebie, zaczynają śledzić ich wyniki, emocjonują się. Tutaj jadąc na turniej, dowódca ze Złocieńca dzwonił, właśnie pytał, jak tam zawodniczki, jak losowanie, dają sobie radę. No więc widzimy, że sobie dają radę, tak jak powiedziałeś, na tym turnieju, rzeczywiście bez kompleksów podchodzą. Sportowo patrząc, to każdy taki turniej to jest taki też mały krok, ale milowy do tego, żeby grali jakby jeszcze lepiej. Czyli no, z jednej strony oczywiście odblokowało się nam to po COVID-zie, bo byliśmy w styczniu w Tajlandii, czyli kilkunastu młodych zawodników pojechało już gdzieś tam trenować, ćwiczyć, ogrywać się. Widać z każdym meczem z kolei tutaj, tak, że ten właśnie Dominik ograł dwóch bardzo dobrych Francuzów, bardzo dobrych, zaznaczam. Zobaczymy, jak mu pójdzie w turnieju głównym. Mamy też szansę na turniej główny tutaj i w miksie, i w deblu mężczyzn, debel kobiet już jest w turnieju głównym. Zobaczymy, jak sobie będą radzić. No, kiedyś mieliśmy oczywiście bardzo dużo sukcesy, jeśli chodzi o Polish Open i nie tylko, bo ci nasi wybitni zawodnicy, którzy pokończyli karierę, zdobywali i wygrywali te turnieje, no więc to też my musimy jakby no trochę poczekać na te sukcesy powrotne, no bo oni oczywiście no wygrywali, ale już po takim dosyć długim stażu międzynarodowym. My dopiero, mówię, to zaczynamy, ale no przede wszystkim co, walczą jak żołnierze, czyli mają dodatkową motywację, muszą walczyć, nie ma takiej możliwości. Dzisiaj no też była trochę sytuacja śmieszna, jak zawodnicy zobaczyli pana pułkownika, który osobiście przyjechał ich dojrzeć, <laughs> że się tak wyrażę, więc dla nich to szok, więc możesz powiedzieć, no, że jedna zawodniczka to trochę zapomniała, z kim gra chyba nawet, tak?
tak. No, zapomniała, jak ma na imię i bardzo szybko przebrała się w mundur, tutaj zameldowała się, także to podwójnie cieszy, także to jest to, co powinno być, tak?
<laughs> Jak się...
Odpowiednia dyscyplina wojskowa, ale odpowiedni poziom sportowy, jeżeli chodzi o zachowanie tutaj na tym poziomie reprezentanta kraju. Jesteśmy dumni i to naprawdę to jest to, co powinno być, tak? Że
No właśnie, bo wiele dyskusji było na ten temat właśnie przejścia z takiego uprawiania sportu juniorskiego do seniorskiego badmintona i wojsko znakomicie wypełnia ten okres, czyli daje młodym ludziom poczucie,
Znaczy to jest mega wsparcie, bo to, co powiedział pan pułkownik, że oni się mają dzięki armii, dzięki wojsku, oni się mogą skoncentrować właśnie, żeby osiągnąć ten następny poziom.
tak.
Nie muszą myśleć o swoich potrzebach egzystencjonalnych, bo to zapewnia wojsko, a oni mają się skupić właśnie na tym, co jest dla nich najważniejsze, czyli na najbliższych Igrzyskach Olimpijskich, po drodze Mistrzostwach Świata, Mistrzostwa Europy. No mam tą jakby z perspektywy czasu, bo już parę lat jestem prezesem, więc wiem o tym, że wcześniej zawodnik, żeby móc otrzymać taki komfort, musiał zdobyć medal. No i tu się zamykało koło, no bo jak on zdobędzie medal, skoro no, musi podjąć decyzję, tak, albo no, mam z czegoś żyć, badminton jeszcze nie daje mi jakby tej perspektywy, a tutaj no to dla nas jest taki krok milowy, gdzie mówimy, no nie wiem, no TVP Sport jest dla nas krokiem milowym w kontekście rozwoju, tak, nasi partnerzy, czy Polska Press, czy Polska Radio też to jest krok milowy, no ale wojsko to też, nawet bym powiedział, nawet to nie jest na tej samej
Można powiedzieć, że mamy plecy dobre, tak? Dobre punkt odbicia dla młodych.
plecy, perspektywę, motywację, no znaczy najważniejsza no, w sporcie jest głowa, no to chyba o to chodzi.
Czy
Oni mają wolną głowę do tego, żeby się móc rozwijać.
panie pułkowniku, czy dyscyplina również? To w sensie takim, że ci młodzi ludzie wychowywani w dzisiejszym świecie, trafiając do Wojska Polskiego, no muszą przecież stać się wartościowymi ludźmi, takimi z kręgosłupem moralnym, prawda?
oczywiście to są takie cechy, które są potrzebne. Dobry sportowiec jest zdeterminowany, konsekwentny, charakterny, on wie, czego chce i taki powinien być też żołnierz. Sytuacja aktualnie, która jest za wschodnią granicą, ona wymusza te decyzje, które bywają, że nasze siły zbrojne muszą się zwiększać, muszą się doposażać w nowoczesny sprzęt. I ja się cieszę, że spośród sportowców, a szczególnie badmintonistów, mamy kolejnych kandydatów do tego, którzy sami jako ochotnicy chcą się stać żołnierzami Wojska Polskiego i te elementy też patriotyczne, odpowiedzialności, O niepodległość trzeba cały czas dbać. To nie jest rzecz, którą się nabywa na lata. Więc tutaj te poczucie, oczywiście mają tą świadomość, że w tym okresie takiego w miarę spokoju wojsko oczywiście stwarza idealne warunki do tego, żeby uprawiać sport, ale składając przysięgę na sztandar wojskowy, każdy z nich ma pełną świadomość tego, że jeżeli będzie potrzeba bronić naszych granic, bronić niepodległości, będziemy mogli wszystkich na nich liczyć. Oby takiej sytuacji nie było, żeby każdy mógł się przygotowywać, ale cieszę się, że z każdym dniem mamy coraz więcej takich młodych, ambitnych Polaków, którzy stają się częścią sił zbrojnych.
Ale ważne chyba jest przede wszystkim jeszcze to, co powiedział generał Sokołowski na tym właśnie naszym podsumowującym spotkaniu, że zwracając się bezpośrednio do żołnierzy, sportowców, że ich zadaniem jest reprezentowanie kraju, dbanie o kraj, walczenie o kraj, ale oni mają swoją misję do wykonania. Ich misją to jest właśnie reprezentacja kraju.
Mhm.
Mają swoją działkę, czyli muszą ciężko trenować. Wiadomo, że tutaj wojskowi muszą i żołnierze muszą tak samo ciężko trenować i się szkolić. Oni to robią to samo. Tylko że mają swoje zadanie, reprezentują kraj poprzez reprezentowanie dyscypliny. Czyli mają jak najlepiej, jak najgodniej ten kraj reprezentować i na tym mają się skupić. Czyli dostali taki carte blanche od generała, że róbcie najlepiej to, co potraficie, bo to jest właśnie wasza rola, wasze zadanie, macie reprezentować kraj w ten sposób.
No świat się dzisiejszy zmienia diametralnie. Już ten, który my znamy sprzed 20 lat, odszedł. Natomiast jeśli chodzi o patriotyzm, to może powiedzmy kilka słów na temat Narodowych Dni Badmintona, które się zbliżają. Kolejna edycja i Polski Związek Badmintona chyba dba o to, żeby było takie też wychowywanie w patriotyzmie, prawda? Bo każdego roku jest jakieś hasło patriotyczne.
Znaczy, no, to już teraz mamy 8. edycję, każda edycja poprzednia, no to po pierwsze warto się pochwalić, była objęta patronatem prezydenta Rzeczpospolitej. Każda edycja wcześniejsza była połączona albo myślą przewodnią, zawsze były różnego rodzaju rocznice, wątki historyczne. W zeszłym roku mieliśmy Solidarni z Ukrainą, w latach poprzednich czciliśmy stulecie odzyskania niepodległości i innego rodzaju rocznice też były czczone. W tym roku mamy też w planach organizację trójmeczu w tym momencie Polska, Ukraina i Litwa w młodszych kategoriach wiekowych po to, żeby uświetnić hasło Solidarni Razem, czyli to jest w rocznicę Powstania Styczniowego.
I też właśnie no, chcemy w ten sposób to uczcić, że kiedyś ci Polacy ginęli za to, żeby tą niepodległość mieć. W tym momencie nie tylko Polacy, no bo jeszcze mamy Ukrainę i mamy Litwę, no do tego jeszcze byli Białorusini, ale z wiadomych względów i wiadomo, że ich nie zapraszamy. I wszystkie te wątki historyczne połączone są z badmintonem. W tym roku no, też planujemy, bo oczywiście no, musimy zaplanować sobie to z odpowiednim czasie wyprzedzenia. Mam nadzieję, że nam się uda też zachęcić, mówię, tych młodych, bo beneficjentami tych Narodowych Dni Badmintona są dzieci z całej Polski. Z panem pułkownikiem już rozmawiamy, żeby może poprzez sprzęt, który postawimy na placu Hali Stulecia we Wrocławiu, żeby coś pokazać. Wojsko jest bardzo aktywne od dłuższego czasu, jeśli chodzi w ogóle o taki PR, marketing, zachęcanie, pokazywanie innego obrazu, czyli można powiedzieć, że nastąpiła taka, bym powiedział, nawet rewitalizacja chyba, nie wiem, czy to dobre słowo, jeśli chodzi o wojsko, ale no kiedyś wojsko sądzę, że nie miało takiego prestiżu, inaczej mówię, te 10-20 lat temu, co tak powiedziałeś, no wiadomo, że wcześniej były jeszcze też inne czasy, ale teraz no bycie żołnierzem to jest prestiż, no w ogóle wojsko to jest prestiż, no i wszystko idzie jakby w tą stronę.
Czyli wracamy do tych czasów sprzed 100 lat, prawda?
Przez 100 lat na pewno wracamy też do czasów tego, powiedzmy sobie, po odzyskaniu niepodległości, czyli tego międzywojnia, tak, gdzie no, oficer Wojska Polskiego, no to chyba najwyższa półka, tak? Tak to było, no więc teraz na pewno no, do tego wracamy.
Tak, oczywiście. No.
My się chcemy wpisywać w ten nurt. Tak samo nasi w tym momencie właśnie mówię, zawodnicy, żołnierze, oni tak samo na każdy turniej przyjeżdżają w mundurach. Nie, że chodzą oczywiście, no ale szczycą się tym, bo ja też z nimi rozmawiam i to nie jest tak, o Boże, musimy coś znowu założyć, zrobić zdjęcia. Ja widzę, że nawet po tym szkoleniu, które były przed przysięgą, tak, że ich myślenie się zmieniło, tak, podejście ich się zmieniło, czyli to tak fajnie właśnie widać, bo ci młodzi ludzie na nowo gdzieś odkryli słowo patriotyzm, ojczyzna. Wcześniej dla nich to były takie pustosłowia często, a teraz widać, że to wszystko idzie w takim no, dobrym kierunku.
Panowie, śledzimy cały czas ORLEN Polish Open. Bardzo dziękuję za tą rozmowę i dla tych wszystkich, którzy chcieliby zobaczyć, jak wyglądają badmintoniści żołnierze, to odsyłamy do mediów społecznościowych Polskiego Związku Badmintona. Tam macie piękną galerię zdjęć z tego ostatniego spotkania. Dziękuję i śledzimy to, co się dzieje w tym turnieju kwalifikacyjnym ORLEN Polish Open. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.